Witam Was na kanale smartswiat kropka p l. Nazywam się Kamil i dziś zaprezentuję Wam L G G trzy, czyli jak wypada L G na tle flagowych konkurentów. Szybki unpacking, czyli co znajdziemy wewnątrz pudełka L G G trzy. Będzie to telefonik wraz z klapką baterii, sama bateria trzy tysiące miliamperogodzin, kolejno gwarancja, dobrej jakości słuchawki stereo, adapter do gniazda, kabel mikro U S B, instrukcja obsługi oraz douszne gumki. Po wyjęciu telefonu z pudełka od razu zrobiłem wielkie wow. Telefon wygląda elegancko i estetycznie i choć został całkowicie wykonany z plastiku, to wygląda na trwałą konstrukcję. Wymiary telefonu to sto czterdzieści sześć przecinek trzy na siedemdziesiąt cztery przecinek sześć na osiem przecinek dziewięć milimetrów oraz waga sto czterdzieści dziewięć gramów. Front urządzenia to ekran o przekątnej pięć i pół cala pokryty taflą ochronną Gorilla Glass trzeciej generacji. Jednak klawisze, które zostały na nim umieszczone, nieco zmniejszają powierzchnię wyświetlacza. Pod ekranem znajdziemy logo L G. Nad ekranem jest to czujnik światła, dioda powiadomień oraz aparat dwa megapiksele. Ramka to twardy plastik, na którym umieszczono port podczerwieni I R D A, mikrofon do rozmów, wejście jack trzy i pół milimetra, wejście mikro U S B. Tył urządzenia to klapka ze sztucznego tworzywa, które bardzo dobrze imituje aluminium. Niestety jedynie wyglądem, ponieważ szybko zorientujemy się, że jest to plastik. U dołu znajdziemy głośnik o mocy jednego wata, z którego wydobywa się naprawdę dobrej jakości dźwięk. Po środku znajdziemy logo L G, powyżej klawisz ciszej głośniej oraz po środku klawisz blokady. Nad klawiszami aparat trzynaście megapikseli, laserowy autofokus oraz dwie diody podświetlające. Dzięki cienkim ramkom L G wpasowało pięcio i pół calowy ekran na płaszczyźnie niewiele większej od konkurencji. Dzięki zaokrąglonym krawędziom L G G trzy dobrze wpasowuje się w dłoń. Nad ekranem znajdziemy diodę powiadomień, aparat dwa i jeden megapiksela, czujnik światła, czujnik ruchu oraz głośnik. Procesor to Qualcomm Snapdragon osiemset jeden, taktowany zegarem dwa i pół gigaherca o układzie Krait czterysta czterdzieści, a do tego wspierany układem graficznym Adreno trzysta trzydzieści oraz dwoma gigabajtami RAM. To wszystko kontroluje najnowszy Android KitKat w wersji cztery cztery dwa. Są to parametry identyczne jak w Galaxy S pięć.
Warto wspomnieć, że L G G trzy obsługuje karty microSD do pojemności aż stu dwudziestu ośmiu giga oraz możemy włożyć do niego kartę microSIM. Przy takich parametrach gra w takie tytuły jak Asphalt osiem lub Dead Trigger dwa to czysta przyjemność. Bateria to trzy tysiące miliamperogodzin, który wystarczy na półtora dnia normalnego użytkowania, czyli kilka połączeń z internetem, kilka rozmów, parę es em esów. Oczywiście jeśli się uprzemy, rozładujemy telefon w jeden dzień, ale będzie naprawdę ciężko. Ekran jest to pięcio i pół calowa matryca wykonana w technologii L C D T F T w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, co daje zagęszczenie pięćset trzydzieści cztery piksele na cal. Warto wspomnieć, że Quad H D jest to najwyższa rozdzielczość w smartfonach dostępnych na polskim rynku, a na dodatek charakteryzuje się powalającą jasnością. Ekran posiada bogatą paletę barw i jestem pewien, że nie zauważymy braku żadnego koloru. Jednak czerń nie jest tak perfekcyjna, jak być powinna. Kąty widzenia są bardzo dobre, jak i również dobra jest widoczność w słoneczne dni. Osobiście byłem zachwycony tak dużym wyświetlaczem przy niewielkich, jak na tą wielkość ekranu, rozmiarach smartfonu i jestem przekonany, że nie powinniście na niego narzekać, bo jest jednym z najlepszych. G trzy należy pochwalić w szczególności za odtwarzacz filmów, ponieważ obraz wyświetlany na tak dużym ekranie z tak wielką rozdzielczością jest rewelacyjny i cieszy oko. Na dodatek radzi sobie prawie z wszystkimi formatami. Za to wielki plus dla L G. Głośnik rozmów jest na naprawdę wysokim poziomie. Nie napotkałem na żadne zakłócenia, tak jak na flagowca przystało. Tylny głośnik również spisuje się dobrze, więc bez problemu możemy używać trybu głośno mówiącego. Mikrofon również nie przysporzy nam bólu, więc nasi rozmówcy nie będą narzekać. Jest to bardzo dobry sprzęt muzyczny, który posiada głośnik o mocy jednego wata i nawet przy maksymalnym wolumenie gra bardzo czysto i płynnie. Bez problemów może stawać w szranki z Sony, a nawet z samym iPhone'em. Odtwarzacz muzyczny to standard od L G. Posiada korektor muzyczny oraz możliwość zmiany strojenia i szybkości. Jedyną wadą jak dla mnie jest brak automatycznego pobierania okładek, ale to tylko mały szczegół. Frontowy aparat dwa i jeden megapiksela robi zdjęcia w dobrej jakości oraz nagrywa zadowalające filmy. A do tego wszystkiego L G dołożył diodę doświetlającą, a mianowicie jest to podświetlenie ekranu, które służy zamiast fizycznej diody. Tylny aparat to trzynastomegapikselowa kamera, która została wyposażona w niesamowicie szybki dziewięciopunktowy laserowy autofokus oraz dwie diody doświetlające. Jedną w ciepłej tonacji, drugą w zimnej. Aparat automatycznie wybiera diodę, która bardziej pasuje do otoczenia. W porównaniu do L G G dwa interfejs aparatu został znacznie uproszczony i nie możemy poczynić wielu modyfikacji przy fotografowaniu. Producent jedynie pozwala nam zmienić rozdzielczość, wykonywać zdjęcia panoramiczne, czy włączyć lub wyłączyć lampę błyskową.
Filmy to kolejny atut giganta od L G. Nagrywa je w rozdzielczości dwa tysiące sto sześćdziesiąt na trzy tysiące osiemset czterdzieści pikseli i robi to naprawdę świetnie. Rejestruje dużo szczegółów, nie pojawiają się przeskoki lub klatkowania. Multi-window. Możliwość obsługi dwóch aplikacji na jednym ekranie. Wielkość można dowolnie edytować, przesuwając suwakiem w górę i w dół. Regulacja wysokości klawiatury. Aby dogodnie pisać S M S-y, L G daje nam możliwość zwiększenia i zmniejszenia pola klawiatury. Pola na klawiaturze dostosowują się do jej wielkości. Widok listy ustawień. Możliwość zmiany widoku ustawień w zależności od preferencji. Lista lub karty. Korzystanie z przeglądarki internetowej to czysta przyjemność. Strony wczytują się błyskawicznie i nie zdarzają się zacięcia. Radio F M. Możliwość korzystania z niego bez podłączenia do internetu. L G Health. Aplikacja do mierzenia aktywności fizycznej i nie tylko. Klawisze ciszej głośniej. Jeśli przytrzymamy jeden z nich przez dłuższy moment, automatycznie przejdziemy do wybranej przez nas aplikacji bez odblokowywania telefonu. Knock Code. Możliwość ustawienia kodu na ekranie. Mamy do wyboru cztery kwadraty. Klikając na nie możemy ustalić dowolną kombinację kodu. Według mnie lepsza wersja tak zwanego symbolu odblokowywania. Knock Lock. Odblokowywanie telefonu za pomocą podwójnego kliknięcia w ekran. Port podczerwieni I R D A i Quick Remote. Jest to aplikacja, która za pomocą portu podczerwieni I R D A pomaga nam sterować telewizorem. Baza dostępnych telewizorów jest ogromna i pojawia się w niej nawet firma Goldstar. Na dodatek tego, aby z niej skorzystać, nie musimy utrzymywać połączenia z internetem. Quick Memo. Standardowa notatka od L G, którą możemy wykonywać na zrzucie ekranu. Q-Slide. Możliwość otwierania jednej z pięciu aplikacji podczas pracy na innych aplikacjach. Na przykład korzystamy ze strony internetowej, odpalamy Q-Slide i możemy w tym samym czasie w mniejszym oknie pisać S M S a lub wykonywać połączenie. Gdy aplikacja nie będzie nam potrzebna, możemy zmniejszyć jej jasność za pomocą przesuwanego przycisku i aplikacja dalej będzie pracowała w tle, lecz nie będziemy jej widzieć. Możliwość dowolnego edytowania pulpitów, zmiany motywów, a nawet możliwości zmiany przejścia kart oraz wyglądu ikon. Jest to po prostu całkowicie personalizowany telefon. Obsługa za użyciem jednej ręki. Możliwość ustawienia trybu, w którym klawiatura dostosowuje się do mniejszych dłoni. Po prostu przesunie się w prawo lub lewo w mniejszym wymiarze. Smart Cleaning. Opcja, w której telefon automatycznie wyczyści nam zbędne pliki. Tryb gościa. Tryb, w którym możemy ustawić, jakie aplikacje będą dostępne dla użytkownika. Zabezpieczony jest on hasłem, które wcześniej ustalimy. Możliwość ustawienia, co będzie widoczne, jeśli zakupimy specjalne etui Quick Circle. Możliwość dowolnego edytowania domowych przycisków dotykowych, czyli tych, które znajdują się pod ekranem. Samsung Galaxy S pięć, H T C One M osiem, L G G trzy czy Sony Xperia Z dwa. Szczerze mówiąc, nie odczujecie za dużej różnicy pomiędzy tymi telefonami, ponieważ mają bardzo podobne procesory i wydajnościowo są niemalże identyczne. Co prawda L G G trzy czasem zamuli, ale to tylko z powodu dobrego wyświetlacza.
Czy taki wyświetlacz był potrzebny? Uważam, że nie, ale jeśli już jest, to nie powinniśmy narzekać, ponieważ jest nieco lepszy od konkurencji, a jego jasność naprawdę powala. Będziecie zaskoczeni eleganckim designem L G, jego bardzo jasnym ekranem, szybką migawką oraz rewelacyjnym dźwiękiem. A do tego telefon można kupić już na aukcjach internetowych od tysiąca pięciuset złotych, a na pewno jeszcze stanieje. Więc spokojnie mogę Wam polecić tak dobrego flagowca.